dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Domu Ludowym w Woli Rzeczyckiej odbyło się spotkanie autorskie promujące nowy album sto lat Straży Grobowej Turków w nadsańskiej parafii Woli Rzeczyckiej. Ten album jest właściwie opracowaniem, bogato ilustrowanym opracowaniem historycznym. Turki Wielkanocne jest to nazwa tradycji. Oddział turecki maszeruje z orkiestrą dętą, a i ten oddział turecki pełni straż grobową przy grobie Chrystusa. Czyli wszystkie nazwy są poprawne. Dlaczego oddział turecki? Dlatego, że są to polscy żołnierze, którzy wracali z wojny osmańskiej, którzy mieli własne polskie mundury już zniszczone i byli przebrani w zdobyczne tureckie mundury.
Fajne, naprawdę fajne. Może tą pandemię wszyscy przeżyjemy.
Koncepcja utworzenia albumu narodziła się na spotkaniu wójta gminy Radomyśl nad Sanem z proboszczem parafii Wola Rzeczycka księdzem Marcinem Hejmanem, sołtysem Woli Rzeczyckiej Krzysztofem Siodą oraz radną Woli Rzeczyckiej Justyną Szwedo, a także radną Sejmiku Województwa Podkarpackiego Kamilą Piech. O utworzenie takiego albumu poproszono historyka, pisarza, autora wielu publikacji historycznych, doktora Romana Niwierskiego. Album został zrefundowany z funduszu imienia profesora Kazimierza Kuczmana oraz z funduszu parafii Wola Rzeczycka. Planowany album zamienił się w przepiękne opracowanie historyczne, bogato ilustrowane, dlatego że historyk doktor Roman Niwierski Postanowił pogrzebać w przepastnych czeluściach historii, aby sprawdzić, czy ustny przekaz na temat powstania naszego oddziału tureckiego ma jakieś umocowanie w historii, udokumentowane. I na spotkaniu autorskim podczas pokazu slajdów poinformował nas, z jakich źródeł korzystał pisanych dotyczących tego stulecia i utwierdził nas w przekonaniu, że nasz oddział turecki ma solidne fundamenty swojego powstania na bazie autentycznych wydarzeń. Dlatego stwierdził, że powinniśmy być dumni z naszego oddziału tureckiego, ponieważ jest to żywa, autentyczna historia tutaj naszej parafii. Po prezentacji głos zabrali zaproszeni goście, którzy również byli pod wrażeniem naszego oddziału tureckiego, byli wdzięczni za to, że kultywujemy tą tradycję i mieli nadzieję, że nigdy nie poprzestaniemy jej kultywować. Wszyscy, którzy byli obecni, wszyscy mieszkańcy parafii, którzy byli obecni, otrzymali już egzemplarze tego opracowania. Oczywiście ustawiła się kolejka do autografów do doktora Romana Niwierskiego. Całe spotkanie przebiegało w bardzo sympatycznej atmosferze. Wszyscy mieszkańcy parafii otrzymają jeden egzemplarz darmowy, ponieważ w każdym domu ktoś był, jest lub będzie w oddziale tureckim. A to jest kawał naszej historii, w tej chwili już udokumentowanej dzięki pracy doktora Romana Niwierskiego. Jeżeli ktoś będzie chciał zakupić taki dodatkowy egzemplarz, będą dostępne podczas uroczystych obchodów setnej rocznicy oddziału tureckiego, które to obchody odbędą się w maju, o czym oczywiście wcześniej poinformujemy. Jeżeli nie znacie Państwo jeszcze naszego oddziału, zapraszamy na, w czasie świąt wielkanocnych, kiedy to Straż Grobowa czuwa przy grobie Jezusa, kiedy są parady i marsze poprzez ulice parafii, a także oczywiście na uroczyste obchody setnej rocznicy powstania oddziału tureckiego.